Instytut Kościuszki jest think tankiem, czyli organizacją ekspercką, która od przeszło 10 lat analizuje kwestie związane z polityką gospodarczą, z polityką ekonomiczną.
Zajmujemy się rynkiem energetycznym, bezpieczeństwem energetycznym, wpływem różnego rodzaju wydarzeń, dużych projektów na rozwój społeczno-gospodarczy w Polsce. Instytut Kościuszki posiada bogatą bazę ekspertów w różnych dziedzinach. Ci eksperci prowadzą swoje badania w swoich poszczególnych dziedzinach, więc można powiedzieć, że efekty w postaci różnych raportów Instytutu Kościuszki są wypadkową wiedzy eksperckiej rozwijanej na uczelniach.
Od przeszło 2 lat realizuję projekt pod tytułem Gaz niekonwencjonalny – szansa dla Polski i Europy. I w ramach tego projektu przygotowaliśmy już kilka raportów. Przedstawiliśmy historię rozwoju gazu niekonwencjonalnego w Stanach Zjednoczonych. Pokazywaliśmy wpływ rozwoju tego sektora na spadek cen gazu, na zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego Stanów Zjednoczonych.
Wydobycie gazu spowodowało zmianę konkurencyjności gospodarki, uniezależnienie się od dostaw gazu od zewnętrznych dostawców.
Gaz łupkowy w Ameryce Północnej jest wydobywany w różnych regionach. Są to regiony zarówno zupełnie niezamieszkałe, jak również wysoko zurbanizowane tereny, jak na przykład Barnett Shale, który jest największym regionem, w którym wydobywa się gaz łupkowy. Tam poziom urbanizacji jest bardzo wysoki, zatem technologie wydobycia są bardzo zaawansowane i w żaden sposób nie wpływają na jakość życia mieszkańców w ten sposób, że nie pogarszają tej jakości życia.
Możemy korzystać właśnie z ich doświadczeń. Przecież oni te doświadczenia budowali przez 20 lat. My nie musimy przechodzić tego okresu. My możemy sięgnąć po już najlepsze praktyki stosowane na świecie.
Sektor gazu łupkowego rozwija się aktualnie tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie, dlatego jest to jedyna perspektywa porównawcza, którą należy przyjąć, przygotowując wszelkie prognozy wpływu wydobycia gazu łupkowego.
Przecież wiemy, że do wydobywania gazu z łupków potrzeba korzystać z najlepszych amerykańskich technologii.
Nie ma czegoś takiego jak sektor gazu łupkowego w Polsce. Jeżeli jest, to jest on w bardzo wczesnej fazie rozwoju. Dlatego nasze badania mają charakter ex ante, czyli prognoz szacunków na przyszłość.
Dokonaliśmy autorskiej analizy oceny wpływu wydobycia gazu konwencjonalnego w Polsce, bowiem Polska ma długą, wieloletnią tradycję związaną z wydobyciem węglowodorów i dlatego ta analiza posłużyła nam do wyciągnięcia także wniosków na temat potencjalnych korzyści wynikających z rozwoju gazu łupkowego w Polsce.
Jeżeli potwierdzą się, że te złoża, które przebiegają przecież od wybrzeża Bałtyku poprzez Gdańsk, Warszawę do Lublina, bo to są największe te złoża, jeżeli się to potwierdzi, że te złoża są perspektywiczne i faktycznie uda nam się zaimplementować tą technologię amerykańską do wydobycia tego gazu z łupków w Polsce, to może być dla na pewno województwa pomorskiego nowa cała gałąź rozwojowa i napędzająca naszą gospodarkę, a dla całego kraju moim zdaniem zbudowanie bardzo nowoczesnej i perspektywicznej gałęzi produkcji.
Rosja wykorzystuje swoją monopolistyczną pozycję wobec Polski, narzucając jej z góry nierynkowe ceny.
Mam nadzieję, że będziemy niezależni od innych dostawców, a przynajmniej, że będziemy graczem, z którym się dostawcy będą liczyć i że będziemy mogli wpływać na poziom cen gazu dostarczanego do kraju.
Raport Instytutu Kościuszki zawiera opis potencjalnej skali wpływu z przyszłego sektora gazu łupkowego na rozwój społeczno-gospodarczy polskich regionów i całego naszego kraju.
Cały ciąg zdarzeń, który po prostu generuje miejsca pracy. Czyli z jednej strony to są podatki, to jest dzierżawa gruntów, o których wcześniej mówiłem, to jest sam fakt tworzenia miejsc pracy w sektorze wydobywczym, ale to jest tworzenie, tak jak powiedziałem, miejsc pracy w bardzo różnych innych dziedzinach, bardzo, bardzo pokrewnych.
Instytut Kościuszki dokonał prognoz wpływu przyszłego sektora gazu łupkowego w Polsce na poziom zatrudnienia w całym kraju i w poszczególnych branżach, poszczególnych sektorach.
Najwięcej skorzystają bezpośrednio ludzie i gminy, w których będą zlokalizowane te odwierty, bo tam będzie trzeba zatrudniać ludzi i do bezpośredniej produkcji, i do wszelkiego rodzaju firm obsługujących te kopalnie.
Nie mamy u siebie żadnego przemysłu ciężkiego, a co idzie za tym, oczywiście poziom bezrobocia jest taki, a nie inny. Liczymy na to, że ta kopalnia stanie się między innymi szansą rozwoju dla gminy.
W perspektywie do 10 lat w całej gospodarce Może powstać około 155 tysięcy miejsc pracy.
Na jednego pracownika zatrudnionego w tym sektorze, to taki jeden pracownik w istocie generuje aż 30 następnych miejsc pracy. Bo przecież wydobycie gazu z łupków nie polega tylko i wyłącznie na korzyściach polegających na samym wydobyciu gazu na powierzchni ziemi.
Jeżeli my patrzymy na region, że rozwija się jakaś dziedzina tak dynamicznie, to od razu zainteresowanie inwestorów zewnętrznych takim regionem rośnie, bo ci zewnętrzni inwestorzy wiedzą, że to jest region, gdzie są świetne technologie, gdzie są kadry, gdzie jest taki rozwój dynamiczny gospodarczy. To zaraz to przyciąga też inwestorów zewnętrznych.
W analizach uwzględniono dotychczasowe doświadczenia związane z wydobyciem gazu konwencjonalnego w Polsce, głównie na Podkarpaciu, Wielkopolsce, w regionach północnych. Analizy pokazały, że wzrost dochodów samorządowych wynikający właśnie z obecności przedsiębiorstw wydobywających gaz ziemny powoduje wzrost dochodów własnych wynikających z podatków, z opłat lokalnych, opłat eksploatacyjnych. To znaczy, że ludzie co do zasady więcej zarabiają. To jest nawet, tak jak mówię, do 15% więcej w porównaniu do innych regionów w województwie.
Dla przeciętnego odbiorcy gazu w Polsce nie ma różnicy, czy korzystał będzie z gazu łupkowego, czy gazu konwencjonalnego.
Wszyscy mamy taką nadzieję, że ta inwestycja zakończy się sukcesem i w ogólnym rozrachunku gaz będzie tańszy. Już pomijając aspekty polityczne, geopolityczne, z jakimi wiąże się niewątpliwie poszukiwanie i wydobycie gazu z łupków, to cena jest takim elementem wymiernym, który przemawia do każdego.
Nawet jeżeli koszty wydobycia gazu łupkowego w Polsce byłyby docelowo wyższe o około 50%, to jest takie bardzo ogólne założenie, niemniej tyle realnie będą prawdopodobnie koszty wyższe, przynajmniej na początkowym etapie wydobycia gazu łupkowego w Polsce. I ta analiza wskazuje, że nawet przy takim założeniu opłacalność wydobycia gazu łupkowego w Polsce będzie zachowana i ten gaz będzie tańszy od gazu, który importujemy aktualnie z Rosji.
Wszelkie wielkie przedsięwzięcia inwestycyjne, w tym rozwój nowych sektorów gospodarczych, niesie ze sobą pewne koszty społeczne. Te koszty występują zazwyczaj na początku tych procesów, dlatego ważne jest to, by starać się w możliwym zakresie mitygować zarówno koszty społeczne, jak i ryzyko występowania różnego rodzaju protestów społecznych.
Im więcej będziemy wiedzieli o tej technologii wydobywania gazu z łupków, jeżeli będziemy sobie zdawać sprawę, jakie możliwości ten rozwój tej gałęzi produkcji może dać dla regionu i dla kraju, tym będzie lepiej.
Zależy nam na zrozumieniu i przychylności, akceptacji naszych działań wśród społeczności lokalnej. Zależy nam, aby ludzie się angażowali, aby zrozumieli ważność tej inwestycji nie tylko z punktu widzenia kraju, bo te elementy, jakie wiążą się z wydobyciem gazu z łupków, są dla kraju widoczne i kluczowe, ale także dla mieszkańców gminy. Oni także na tym skorzystają.